Witam, dzisiaj pokażę wam, jak zbudować wydajne, tradycyjne i naturalnie wyglądające pole uprawne. Najpierw musimy wytyczyć pole. Początek wyznaczymy blokiem desek, potem idziemy 3 pola i kopiemy dziurę oznaczającą kanał nawadniający. Od tej dziury idziemy 8 bloków i kopiemy kolejną dziurę oznaczającą drugi kanał. Możemy zrobić tyle kanałów nawadniających, ile potrzeba. Trzeba też dostosować wysokość pola do kanału, wykopując ziemię, dlatego radzę takie pola budować na w miarę płaskim terenie. Teraz umieścimy blok desek, na którym będzie stać pochodnia do oświetlania pola. Pozwoli to rosnąć uprawom przez całą minecraftową dobę, co ułatwi życie ludziom pracującym dużo pod ziemią. W międzyczasie wydłużamy jeden z kanałów, których spód pokryjemy deskami, by zyskać trochę ziemi. Pochodnie stawiamy dwa bloki od kanału, który jest najbliżej pochodni. Oczywiście trzeba pamiętać o oczyszczeniu terenu pod pole z roślin takich jak kwiaty czy drzewa. Teraz możemy zniszczyć blok desek i na jego miejscu będzie uprawa. Będę korzystał z Too Many Items, ponieważ budowa całkowicie na przetrwaniu trwałaby bardzo długo. Bierzemy nasiona i motykę oraz zalewamy kanał za pomocą wiadra. Ustawiamy pochodnie i możemy sadzić pszenicę. Na razie obsadzimy fragment 4x4 bloki z pochodnią w środku. Pochodnia stoi na bloku desek, ponieważ podczas orania blok z pochodnią może zostać zaorany i pochodnia wypadnie. Teraz bierzemy wodę z kanału pierwszego i zalewamy drugi kanał. Teraz po oczyszczeniu oramy powierzchnię między kanałami i stawiamy pochodnie na uprzednio postawionych blokach desek oraz oramy powierzchnię 4x4 przy drugim kanale. Teraz wyłożymy kanały deskami i pierwszy fragment pola można uznać za skończony.
Moje pole uprawne jest już skończone. Teraz obejrzyjmy to pole. Zostało ono dokończone w trybie kreatywnym z powodu ograniczonego czasu. Jak widać, pochodnie są ustawione co 4 bloki od siebie w kierunku kanału. Natomiast pole ma długość 4 pochodni. Teraz widok w nocy. Na pierwszy rzut oka nie różni się od pola za dnia, lecz popatrzcie sami. Umożliwiają to pochodnie i dzięki temu uprawy rosną też w nocy, co jak już wspominałem jest przydatne. Chciałbym zakończyć ten filmik podziękowaniem za obejrzenie go i mam nadzieję, że na coś się przydał. Życzę w takim razie miłego grania. Do widzenia.